Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli, by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień.
Narodzie, niegdyś wielki, dziś w smutnej kolei, wyzuty z sił, bogactwa, sławy i nadziei. Co niegdyś mocą miecza i nauk wyborem, postronnych byłeś dziwem, pogromem i wzorem. Dziś pod jarzmem zhańbienia, klęsków i niewoli, dumnym jesteś igrzyskiem i pastwą swawoli. Ty coś orężem obce przemierzał narody, patrz, co zrobiły z tobą domowe niezgody.
O Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń.
Wołamy z cudzych stron do Ciebie o polski kraj i polską broń.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos, legiony to żołnierska buta, legiony to straceńców los. Krzyczeli, żeśmy stumanieni, nie wierząc nam, że chcieć to móc. Laliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz drogi wódz.
Mamy z czego się cieszyć. Nie musimy się wstydzić swoją historią, bo kiedy Polska powróciła na mapę Europy, zajęła na nowo miejsce w jej sercu, stała się dla pogańskiego świata i ze wschodu, i z zachodu, a może i z północy, i z południa, krwawiącym stygmatem, który przypomina światu, jak żyć i pielęgnować to wszystko, co stanowi naszą tożsamość.
I nie mamy, bracia i siostry, powodu do wstydu, przeciwnie, powód do dumy z tego, żeśmy na tej ziemi zrodzeni, wychowani, żeśmy tę ziemię ukochali, a jej historię i tradycję z serca przyjęli. Przekazujemy tę tradycję, tradycję często wymagającą, tradycję może bolesną, tradycję naznaczoną bólem i cierpieniem i rezurekcjami naszej ojczyzny. Przekazujemy z pokolenia na, pokole- na pokolenie, aby to, co stanowi naszą tożsamość, nie umarło w jakimś pędzie ku postępowi i nowoczesności bez odniesienia do wartości chociażby takich jak Bóg, jak ojczyzna, jak honor.
Drodzy zebrani, w tym szczególnym dniu Narodowego Święta Niepodległości spotykamy się tutaj, przed płytą marszałka Józefa Piłsudskiego przy kościele Ojców Kapucynów, aby oddać hołd bohaterom walczącym o wolną i niepodległą Polskę. Aby podkreślić rangę tego wydarzenia, proszę teraz wszystkich Państwa o powstanie, a Orkiestrę Ochotniczej Straży Pożarnej w Lubartowie o odegranie Mazurka Dąbrowskiego. Do hymnu.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, odrodziła się wolna Polska. Dziś my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy cnót naszych walecznych przodków. Przywołujemy pamięć uczestników powstań narodowych, twórców drugiej Rzeczypospolitej i obrońców odzyskanej niepodległości. Wspominamy również żołnierzy pól bitewnych drugiej wojny światowej, Polskiego Państwa Podziemnego oraz powojennego podziemia niepodległościowego.
O wystąpienie okolicznościowe proszę burmistrza miasta Lubartów, pana Krzysztofa Paśnika.
Nasi rodacy nie szczędzili wysiłku, by przez sto dwadzieścia trzy lata niewoli zachować narodową tożsamość. To wyjątkowa wartość. Wszyscy musimy o tym pamiętać. Szczególnie teraz, kiedy za naszą granicą toczy się wojna. Listopad to najbardziej refleksyjny, pełen zadumy miesiąc. Dla nas, Polaków, jest miesiącem wyjątkowym. jedenastego listopada obchodzimy bowiem Narodowe Święto Niepodległości, które upamiętnia jedną z najważniejszych i najbardziej radosnych dat w dziejach naszego kraju. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po latach rozbiorów, powstań i zsyłek, po stu dwudziestu trzech latach nieobecności na mapie świata, Polska wybiła się na niepodległość. sto czwarta rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości to wspaniała okoliczność, aby wyrazić wdzięczność twórcom państwa polskiego, wszystkim, którzy przelewali krew, by polski duch nie zaginął.
Dziękujemy. Narodowe Święto Niepodległości jest dla nas, Polaków, źródłem radości i dumy z naszych dokonań i dziedzictwa narodowych tradycji. Niech ten wyjątkowy dzień stanie się również zachętą do dalszego wysiłku, by nasz kraj i nasze małe ojczyzny nadal wzrastały w siłę i stanowiły dla nas, dla nas wszystkich jako przestrzeń do realizacji planów i marzeń. Wierzę głęboko, że nie tylko dziś, przy okazji Narodowego Święta Niepodległości, biało-czerwone barwy będą nas jednoczyć. Dziękuję bardzo.
O wystąpienie okolicznościowe proszę pana Jana Kantaka, sekretarza stanu w Ministerstwie Aktywów Państwowych.
Co tak naprawdę spowodowało, że przez te sto dwadzieścia trzy lata, mimo mijających pokoleń, Polska przetrwała? Język, kultura, sztuka, ale przede wszystkim wiara, wiara katolicka. To jest nasz, nasze dziedzictwo, nasza wartość, w której opieramy nasz, naszą narodowość, naszą państwowość. Bardzo dziękuję, panie burmistrzu, za zorganizowanie pięknej rocznicy i, i radujmy się, bo naprawdę to jest radosne święto i obyśmy z tej niepodległości mogli się cieszyć raz na zawsze.
O wystąpienie okolicznościowe proszę pana Krzysztofa Hetmana, posła do Parlamentu Europejskiego.
Ta uroczystość tutaj dzisiaj, nasza obecność i te uroczystości organizowane z okazji jedenastego listopada w tak wielu miejscach w Polsce, jak Polska długa i szeroka, to wyraz naszej wdzięczności i pamięci. Pamięci o tych, którzy dla nas tą Polskę, jej wolność i niepodległość odzyskali. Pamięć o ojcach polskiej niepodległości, o Józefie Piłsudskim, Romanie Dmowskim, Ignacym Paderewskim, Ignacym Daszyńskim, Wincentym Witosie, Wojciechu Korfantym, ale także pamięć o wszystkich tych, którzy przez sto dwadzieścia trzy lata próbowali także z bronią w ręku, tracąc życie, niekiedy bardzo młodo, próbowali odzyskać tą niepodległość.
O modlitwę za bohaterów walczących o wolność naszej ojczyzny proszę ojca Wojciecha Gwiazdę, gwardiana klasztoru Kapucynów.
Boże, któryś do niedawna zapomnianą Polskę wskrzesił cudem wszechmocy Twojej, radzę Królowej Polski i naszych świętych, wielkich patronów, dopełnić miłosierdzia nad naszą ojczyzną i odwrócić od niej grożące jej niebezpieczeństwa.
Niech za łaską Twoją stanie się narzędziem Twojej czci i chwały. Natchnij mądrością jej rządców i przedstawicieli, karnością i męstwem jej obrońców, zgodą i sumiennością w obowiązkach jej obywateli. Daj jej kapłanów pełnych Ducha Bożego i żarliwych w dusz zbawienie. Wzmocnij w niej ducha wiary i czystości obyczajów. Wytęp wszelką stanową zazdrość i zawiść, wszelką osobistą czy zbiorową pychę, samolubstwo i chciwość tuczącą się kosztem dobra publicznego. Niech rodzice i nauczyciele w bojaźni Bożej wychowują dzieci i młodzież, zaprawiając je do posłuszeństwa i pracy, a chroniąc od zepsucia. Niech ogarnia wszystkich duch poświęcenia się i ofiarności względem Kościoła i naszej umiłowanej Ojczyzny, duch wzajemnej życzliwości i przebaczenia. Jak jeden Bóg, tak jedna wiara, nadzieja i miłość niech krzepi nasze serca. Amen.